Cześć, z tej strony Przejazdy kolejowe Shorts, a dzisiaj sobie zrobimy odcinek, gdzie nie mogę dotykać krzaków. Nie mogę dotykać krzaków. Tak jest odcinek. Odcinek, tak jest. Okej. Na start sobie wezmę. Dlaczego ja tak mam ustawione? Kruka. Zostawcie łapkę w górę i suba. Więc no. Ej, 5 drużyn to zostało? Dobra. Załatwiony. Gdzie? W ten punk poszedł już tak szybko. A znaczy to jest Bibi. Dobra. Muszę trochę się skupić. Nie. Dobra. Dobra. Tam jest Grip. Jak porobione! Dobra. Tam jest pułkownik Ruffs. No nie! Co tu jest? Dobra. Oj, koleś zginął, bo... Kurde. Gdzie? O co? Ludzi.
Dobra, pierwsza gra wygrana. Nie. Kampiłem w krzaku. Nie. Dobra, piszcie jakąś karę w komentarzu. Ja, ale akurat kampiłem, nie. Dobra. Muszę pamiętać teraz, żeby nie kampić w krzaku. No nie, co to było? No co to było? Boże. Nie. Nie, nie, nie. Dobra. Nie. Dobra. I słyszałam, że jest tam Ash. Nie. Kampiłem w krzaku. Dobra, piszcie drugą karę. Piszcie drugą karę. Piszcie w drugą karę. Nie wiem. Ale że akurat ja jestem przyzwyczajony. Nie. Nie. Dawaj, dawaj. Jest! Dobra. Pokczam. Wracamy do gry. Dobra. Kim bym teraz zagrał? Może Fangiem. Oho, ja nie umiem grać Fangiem. Dobra. Dobra.
You're so corny.
Nie, ja kampiłem w krzaku. Ale nie kampiłem, bo ja nie czekałem w krzaku. Nie, dobra. Dobra, to już jest dead z tym telefonem.
Nie no, ten... Dobra. Nie, nie, nie. Mówmy się, że mam 3 sekundy na wyjście z krzaka. Raz, dwa, trzy. Dobra. Co? No, się nie baw. Ha! Się nie baw. Dobra. Zrobione. Transmisja.
That was too close.
Niemożliwe, żebym go nie trafił. Co? Nie, dobra. Mój gracz to jest... No co? Nie, to... Dobra, mam to nagrane.
Assault and buttery.
Mam to nagrane. Mam to nagrane. Za gówno. Dobra, ostatnia gra. Jeszcze zagram tym skinem. Dobra, ten telefon to jest totalne gówno. No patrzcie. Nie, no ja nie mogę nagrywać tym odcinku. Ostatnia gra. 3, 2, 1. Dobra, jakie postacie? In. Dobra. O kurde. O kurde. Co? Nie dosięgał. Nie, nie. To jest tragedia. Nie, dobra. Wiesz, że on to robił? O nie. Nie, no nie. I przegrana, no. Jest! O, przeżył! O, nie. Nie pi. Dobra. Żegnam się z wami. Z tej strony przez Shorts. Zapraszam was do klubu. Zostawcie lajka. No i co? To tyle. Nara.